Sytuację dzisiaj, ponieważ ostatnie prace zostały zakończone we wrześniu 2018 roku, upłynął okres 3 lat ważności pozwolenia na budowę. Warunkiem programu Funduszy Inwestycji Strategicznych jest to, że chcąc starać się o środki, po pierwsze, nie można mieć rozpoczętej realizacji inwestycji, a więc no, zakładamy, nie ma. Ale po drugie, w ciągu 6 miesięcy od rozstrzygnięcia postępowania konkursowego i przydzielenia tak zwanej promesy przez Bank Gospodarstwa Krajowego należy ogłosić przetarg, mając finansowanie. No, tu akurat jest też sprawa skomplikowana, bo finansowanie tak powinno być zapewnione, ale sama realizacja, która może się odbywać rok, 2 lata czy 2,5, jest prowadzona przez wybranego wykonawcę, który również musi wziąć kredyt na zrealizowanie tej inwestycji i praktycznie, jeśli inwestycja jest do roku, to dostanie od nas pieniądze dopiero po zakończeniu tej inwestycji, a więc on ją musi skredytować. A jeśli inwestycja jest półroczna, czy przepraszam, półtoraroczna, czy dwuletnia, to może być podzielone na 2 transze płatności lub na 3 transze płatności i wtedy też on te transze sam musi najpierw sfinansować z kredytu bankowego. A więc jest bardziej skomplikowane. Ale granicznym tu pewnym elementem, o którym wspomniałem, który jest dzisiaj nie do przeskoczenia, jest to, że my nie mamy aktualnego projektu, ponieważ pozwolenie na budowę się zakończyło we wrześniu 2018 roku, a więc podobna sytuacja, jaką mieliśmy już wcześniej z ulicą Nowobałtycką, że chcąc po prostu starać się o jakiekolwiek środki, musimy wiedzieć skąd, po pierwsze, po drugie wiedzieć, że są one realne i po trzecie przygotować aktualizację dokumentacji, bo w międzyczasie oczywiście wygasły po 3 latach wszystkie uzgodnienia ze wszystkimi gestorami, którzy w tej sprawie oczywiście dokumentację muszą uzgadniać. A więc jest to PWiK, a więc jest to ochrona środowiska, a więc jest to Sanepid, a więc jest to Państwowa Straż Pożarna i wiele jeszcze różnych instytucji, tak, które w tym zakresie po prostu muszą wydać swoje nowe warunki. Myśmy zrobili taką analizę, Szanowni Państwo, i tutaj pokazujemy, ile my potrzebowalibyśmy na to czasu, ponieważ zostały wykonane z tego projektu pewne prace. Pewne prace związane z oświetleniem, które i tak od samego początku mówiliśmy, byłoby zabrane z tego boiska, bo w tym nowym projekcie zupełnie inaczej to Oświetlenie ma być wykonane i mówiliśmy, że to oświetlenie przeniesiemy na stadion Warmii, o czym potem za chwilę powiem. Dwa, no murawa oczywiście została wykonana jako docelowa, aczkolwiek ona się nie wpisywała, realizując ten projekt, bezpośrednio w ten projekt, który po prostu wcześniej został przygotowany, a więc w pewnym zakresie my przed ogłoszeniem ewentualnie nowego postępowania na aktualizację dokumentacji musimy przeprowadzić inwentaryzację wykonanych prac, które troszeczkę inaczej wyglądają dzisiaj w stosunku do tego projektu, który po prostu posiadamy. Następnie na to potrzebujemy około 4 miesięcy. Cofnąć proszę jeden slajd, tak? A więc potrzebujemy około 4 miesięcy. Oczywiście potrzebujemy od miliona do 1,5 miliona złotych. Najbliższa sesja budżetowa, która ewentualnie, gdyby takie środki się pojawiły, no mogłaby to uwzględniać. Ona będzie w kwietniu. A więc już zakładam po rozstrzygnięciu konkursu, gdzie będzie praktycznie 6 miesięcy na ogłoszenie przetargu. A my jesteśmy dopiero, ewentualnie, gdybyśmy coś takiego mieli rozważać, to jesteśmy przed przetargiem na aktualizację dokumentacji, gdzie potrzebujemy 4 miesiące, mając również zapewnione finansowanie. Sama aktualizacja dokumentacji, proszę dalej, tak, to jest 12 miesięcy, to jest sierpień 2023, a dopiero mając dokumentację można ogłaszać, jeśli się ma zapewnione finansowanie, przetarg. Ja odbyłem ostatnio rozmowę, Szanowni Państwo, również po tych oczywiście listach, które dostałem. Dostałem jeden list od klubu, drugi list dostałem od pana prezesa Kuleszy z Polskiego Związku Piłki Nożnej, który oczywiście jest otwarty, który wspiera. Oczywiście bardzo dziękuję za te listy, bo na pewno one są no, z dobrą intencją przekazywane tutaj na rzecz prezydenta i samorządu i naszego klubu. Jak i jednocześnie odbyłem rozmowę z panem dyrektorem Żukowskim z biura pana wojewody, dyrektorem generalnym Urzędu Wojewódzkiego, który tutaj swoją pomoc deklarował i wyjaśniłem, na czym wszystko to polega. I propozycja między innymi, zapytałem pana dyrektora, może będzie następny, kolejny konkurs. Pan dyrektor mi powiedział, że tak. Ja powiedziałem, dobrze, to ustalmy, kiedy ten następny konkurs będzie, a my w tym czasie będziemy robić wszystko, żeby po prostu zaktualizować dokumentację i być gotowymi. Jedno jest pewne, że takich pieniędzy 200 milionów to nie będzie, tak?
tak dużych. Oczywiście padła propozycja etapowania. Tak, etapowanie jak najbardziej, ale etapowanie można uwzględniać wtedy, kiedy ma się gotowy projekt na całość. Bo nie można dzisiaj wziąć i powiedzieć, to my przygotujemy, przepraszam, na jeden kawałek aktualizację dokumentacji, a pozostałej nie będziemy robić. No nie, no bo jeśli mamy po prostu dokumentację wykonaną na całość wraz z elementami chociażby dróg przeciwpożarowych, chociażby zasilenia przeciwpożarowego, chociażby zasilenia w energię elektryczną, etc., etc., to to musi być rozwiązane na cały obiekt. Dokumentacja musi być pełna. Natomiast etap realizacji, tak, on może uwzględniać po prostu potem, w zależności od dostępności środków, etapowanie. A więc w takiej sytuacji jesteśmy. Więc to jest nierealne dzisiaj, żeby powiedzieć, że my jesteśmy nawet, gdybyśmy mieli zmieniać projekt, który już, tak jak wspomniałem, też biorąc pod uwagę projekt tramwajowy, jest ze wszech miar jak najbardziej logicznym, żeby go realizować i również doprowadzić do porządku po prostu tą część historyczną przed Wysoką Bramą, o którą też mieszkańcy nasi niejednokrotnie piszą, pytają i mówią: panie prezydencie, jak długo ta dziura tam będzie jeszcze nas straszyć? To chyba nie chodzi o to, żeby to zasypać, tak, i powiedzieć, nic nie robimy, tylko chodzi o to, żeby ten projekt, który pokazywaliśmy, po prostu był wykonany i żeby ta realizacja tych robót raz mogła być przeprowadzona przy oczywiście widzeniu tych dwóch projektów, a więc i transportu zbiorowego, i projektu uczytelnienia reliktów, bo one ze sobą są dosłownie na granicy. Jeden jest realizowany w ramach zezwolenia na realizację inwestycji drogowej, to jest ten transport publiczny, a drugi w oparciu o pozwolenie na budowę, które otrzymaliśmy w końcu grudnia 2021 roku, bo musieliśmy po prostu to również zmieniać. I teraz wracając do tego projektu, jestem otwarty, tak jak powiedziałem, jak pan Żukowski, dyrektor Żukowski powiedział, jeśli będzie ten trzeci, on twierdzi, że tak, konkurs, to możemy rozmawiać na temat aktualizacji dokumentacji, oczywiście zakładając, że będziemy w stanie znaleźć te pieniądze, bo przecież Państwo też doskonale wiecie, że budżet roku 2022, który został przyjęty, no, nie miał możliwości wpisywania jakichkolwiek dodatkowych wydatków, oprócz tych, które znalazły się z wieloletniej prognozy finansowej. Oczywiście tych wydatków majątkowych to jest na 420 milionów złotych, bo przecież realizujemy, jak Państwo wiecie, duży projekt, to o czym wspominałem już, dwa projekty i transportu zbiorowego 400 milionów, z zakupem taboru to jest 520 milionów, Plus 220 milionów to sama hala Urania. Tyle nas będzie kosztować. Ale zgodnie z budżetem, przyjętym budżetem, uchwałą budżetową, mamy również przewidziane, i to w miesiącu lutym, w postępowaniach przetargowych ogłoszenie konkursu, a następnie rozstrzygnięcie konkursu na Centrum Szkolenia Piłkarskiego Dzieci i Młodzieży przy stadionie, czy na stadionie Warmii. Wcześniej przygotowywał koncepcję pan dyrektor Jerzy Litwiński, na pewno na ten temat powie też na temat dzisiaj, jakie są koszty związane z utrzymaniem stadionu, bo myślę, że to też jest ważne. No i zakładamy tam wybudowanie czterech, zaprojektowanie najpierw oczywiście czterech boisk, dwóch o nawierzchni trawiastej, dwóch o nawierzchni sztucznej. I zakładamy, że w momencie, kiedy będziemy mieć projekt, a więc to będzie około rok, półtora roku, bo będzie najpierw konkurs, potem wybrany w konkursie architekt otrzyma po negocjacjach zadanie zaprojektowania tego całego ośrodka. Natomiast wcześniej, jak wspomniałem, koncepcja została przygotowana przez pana dyrektora Litwińskiego w ramach Ośrodka Sportu i Rekreacji. I tutaj chciałbym jeszcze dodać, że pieniążki w budżecie na ten ośrodek były zabezpieczone w roku 2021, w miesiącu wrześniu, gdzie pewne działania właśnie zostały już rozpoczęte i są kontynuacją w ramach przedsięwzięcia zapisane w wieloletniej prognozie finansowej. A więc wydatki majątkowe na ten rok to jest 420 milionów złotych. Myślę, że całkiem spore. No i wracając do naszego Stomilu, no to może bym poprosił pana dyrektora Jerzego Litwińskiego, żeby powiedział, jakie to są koszty. Ja jeszcze jedną rzecz dopowiem tylko, szanowni państwo, ponieważ poprosiłem również tutaj z wydziału mojego, ze strategii Funduszy Europejskich. Dosłownie 4 lata temu, w marcu, występowałem o dofinansowanie w ramach programu, który ogłaszał minister sportu na realizację obiektów sportowych dla sportu zawodowego. Wówczas występowałem o środki na ten stadion do pana ministra. Niestety nie znalazł ten obiekt uznania i odpowiedź była wówczas negatywna. Występowaliśmy o mniejsze środki do pana marszałka, no tylko związane z pewną taką niewielką infrastrukturą. Tutaj akurat je otrzymaliśmy, które posłużyły nam na uruchomienie pewnych elementów niezbędnych dla bezpieczeństwa i właściwej organizacji na tym stadionie, które realizował pan dyrektor Litwiński. Także wspominam o tym, bo myślę, że ważne powiedzieć, że to nie jest tak, że nie robimy, nie prowadzimy żadnych działań, wprost przeciwnie, staramy się jak najwięcej, o czym na początku wspomniałem, pozyskiwać środków unijnych, dotacyjnych z różnych źródeł, które po prostu tylko są dla nas możliwe, a więc Państwo doskonale wiecie, z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, z programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej, z programu operacyjnego regionalnego, programu naszego tu u marszałka i aktywnie i skutecznie oczywiście te dotacje pozyskujemy, przez co też niejednokrotnie byliśmy wyróżniani jako liderzy w Polsce, którzy najwięcej w przeliczeniu na jednego mieszkańca tych środków pozyskują i na pewno jest to właściwe działanie, gdyż zadłużenie naszego miasta jest poniżej 300 milionów złotych. Nie możemy się ani porównywać do Torunia, ani porównywać do Kielc, których zadłużenie jest na poziomie powyżej miliarda, miliarda 200 złotych. A więc ta nasza gospodarka jest naprawdę na pewno racjonalna, a z drugiej strony oczywiście ktoś powie, no to skoro tak małe zadłużenie, no to są pieniądze. Nie, zadłużać się możemy tylko, proszę mi wierzyć, na wydatki majątkowe i to doskonale Państwo wiecie. Z kolei wydatki majątkowe, no, jeśli już mają być i są przeznaczane na nasze inwestycje, to w pierwszej kolejności na te, które są zapisane w wieloletniej prognozie finansowej, a uruchamiamy kolejne projekty wtedy, kiedy mamy dotacje zewnętrzne, bo nie stać nas na to, żeby w całości, szczególnie duże inwestycje, finansować li tylko z naszego budżetu, gdyż jak Państwo wiecie, każdy kredyt wymaga zarówno jego spłacenia, jak i jednocześnie zapłacenia odsetek kosztów tego kredytu, które no akurat w przypadku miasta to jest kwota między 7 a 10 milionów złotych rocznie na obsługę, które musimy po prostu posiadać. To na razie dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Dobrze. No już mogę, tak? Zacznę może od stadionu Warmii. Rzeczywiście przygotowaliśmy taką koncepcję budowy ośrodka typowo do szkolenia piłkarskiego. Koncepcja powstała wspólnie z klubami sportowymi i wypracowana jak gdyby w oparciu o ich pomysły, o ich życzenia. Koncepcja zakłada budowę 4 pełnowymiarowych boisk piłkarskich, w tym 2 naturalnych, z których jedno będzie boiskiem meczowym do poziomu trzeciej ligi, bo zakładamy, że klub Warmia będzie chciał te mecze rozgrywać. Dwa to będą boiska sztuczne. Oczywiście wszystkie boiska oświetlone, do tego pełne zaplecze socjalne i też w wolnych przestrzeniach tak zwane place do gry, na których można realizować różne elementy treningu, czy technicznego, czy taktycznego. Także cały ten teren 7,5 hektara zostanie zagospodarowany. I tak jak Państwo obserwujecie, czy tak jak my tutaj prowadzimy działania, no to można zauważyć, że kiedyś fatalne warunki mieliśmy, jeżeli chodzi o baseny, tak? Mieliśmy jeden basen z Głowackiego, dzisiaj mamy basen olimpijski, pływacy w ten sposób uzyskali świetne warunki. Później przyszedł czas na jezioro, na żeglarstwo, gdzie sporty wodne, gdzie siatkówka plażowa, również te warunki ma teraz znakomite. Oczywiście nie wspominając o rekreacji, możliwości wypoczynku dla turystów i mieszkańców, co jest doceniane w postaci około miliona osób, które ten obiekt rocznie odwiedzają. Teraz przyszedł czas na Uranię, <clears throat> gdzie za niecałe 2 lata sporty halowe uzyskają z kolei świetne warunki do swoich treningów. No i zdajemy sobie sprawę, oczywiście, przecież my to wszystko analizujemy, słuchamy, że w tej chwili rzeczywiście piłka nożna, gdyby podsumować, to rzeczywiście ma dosyć kiepskie warunki. Ale takie działania cały czas podejmujemy, chcemy podejmować, nawet narzekając na ten nasz stadion, bo oczywiście wiadomo, że ja też bym wolał zarządzać nowym obiektem, a nie 40-kilkuletnim, to gdybyście Państwo ostatnie lata zaobserwowali, to jednak oświetlenie, nowa murawa. 3 lata temu, panie prezydencie, tutaj tłumaczyliśmy, dlaczego nie odbył się kolejny mecz w Olsztynie. Dzisiaj ta murawa jest jedna z najlepszych w kraju. Poprawa wizerunku elewacji, odbudowa drogi, budowa nowej bramy wejściowej kołowrotów. Dzisiaj praktycznie zakończył się montaż dodatkowych krzeseł. Dzięki temu stadion ma już ponad 4,5 tysiąca miejsc, za to też zapłaciła przecież gmina ze swoich środków. Więc cały czas te prace, które możemy prowadzić na stadionie, które są dozwolone i wymagane przepisami i mamy na to środki, cały czas te prace prowadzimy. Oprócz tego wydaliśmy prawie 1 000 000 złotych na utrzymanie stadionu. Tam był taki slajd, jakbyśmy mogli poprosić. Przychody wyniosły około 370 tysięcy, czyli 600 tysięcy złotych dołożyliśmy do funkcjonowania stadionu. Wszyscy Państwo wiecie, że stadion służy praktycznie na wyłączność jednemu klubowi, którym jest Stomil. Ja może podam kilka takich przykładów, bo na pewno nie są to fakty znane. Stomil płaci za tak zwany dzień meczowy 500 zł brutto.
Może na tym nie będę sięgał do Ekstraklasy, bo tam generalnie duże miasta na klubach sportowych jeszcze osiągają zyski piłkarskich, ale weźmy na przykład taką Garbarnię, która niedawno grała ze Stomilem, za wynajem stadionu przy ulicy Reymonta płaciła 20 tysięcy złotych za dzień meczowy. Arka Gdynia dzisiaj płaci 45 tysięcy za dzień meczowy, to jest ten sam poziom rozgrywek. Stomil za cały rok korzystania z boiska, pomieszczeń biurowych, magazynów, szatni zapłacił kwotę około 49 tysięcy. No teraz porównajmy. Cały rok, jeden dzień meczowy i to jest taka sama kwota. Raków Częstochowa wynajmował boisko w Bełchatowie za kwotę 39 tysięcy złotych za dzień meczowy. Podaję to tylko dlatego, bo ten wkład miasta i nasz w pracę nad tą supermurawą czy na utrzymaniem stadionu dzisiaj jest jak gdyby pomijany, niezauważany. My proponowaliśmy klubowi, żeby ten stadion po prostu wziął od nas w dzierżawę, nawet bezpłatnie, ponosił jego koszty utrzymania, czerpał przychody. Oczywiście wiadomo, że ta propozycja nie była przyjęta z pewnych względów. Trzeba było te 600 tysięcy złotych kolejne dołożyć, które dokłada miasto. I może jeszcze coś powiem jako sympatyk klubu. Nie odważę się tu nazwać kibicem w porównaniu z prawdziwymi kibicami, chociaż od kilku lat jestem na każdym meczu, że my dzisiaj pomijamy temat najważniejszy, poziom sportowy zespołu. Bo proszę Państwa, nie gra stadion i nie grają pieniądze, grają ludzie. Wróćmy 3 lata wstecz, drużyna Piotra Zajączkowskiego, gdzie Stomil, puste konto i kilka milionów długów, jaki to był zespół, jaki prezentował poziom, ile kibiców przychodziło na stadion. Stadion był pełny na każdym meczu. Co mamy dzisiaj? Po 3 latach? Trzecie miejsce od końca, kilkudziesięciu zawodników, którzy się przez klub przewinęli, kilku prezesów, kilku trenerów. 6, tak, prezesów. I zespół broni się przed spadkiem. A ten temat jak gdyby w ogóle jest przez nikogo nie pomijany. Gdzieś tematy zastępcze są wrzucane. Wczoraj sparring z drugą ligą 2-5. I uważam, że na tym powinniśmy się skoncentrować i doprowadzić do sytuacji, żeby zespół po pierwsze utrzymał się w pierwszej lidze, bo dla kogo my mamy ten stadion budować? I wydawać 200 milionów złotych dla drugiej ligi, czy może niższej? Takie są fakty. Kolejny przykład. Drużyna rezerw, sprowadzono kilkunastu zawodników, jak i kilkudziesięciu młodych, którzy mieli być przyszłością pierwszego zespołu. I co później zrobiono? Rozwiązano drużynę.
I co z zawodnikami? I to gdzieś jak gdyby jest skrzętnie ukrywany, pomijany, natomiast wina zawsze jest tutaj po naszej stronie. Dlatego, tak jak mówię, trochę może emocjonalnie jako sympatyk zespołu się wypowiadam, ale uważam, że my powinniśmy się dzisiaj skupić nad tą dyskusją. Natomiast tak jak powiedział pan prezydent, przygotowujemy dokumentację na centrum szkoleniowe na Warmie, będziemy aktualizować, próbować dokumentację na budowę stadionu i jak miasto będzie na to stać, to taki stadion wybudujemy, bo dzisiaj, czy państwo uważacie, że jak będzie nowy stadion, to zespół będzie grał lepiej?
Tak.
Jeżeli można
A na jakiej podstawie?
Tak.
wtrącić,
A przepraszam,
Proszę.
wypowiadał pan jako...
może na pytania znajdziemy za chwilę czas. Może zakończmy.
Ale to już zapomnijmy wszyscy pytania.
Ale pytanie padło od pana dyrektora, więc udzieliliśmy odpowiedzi.
Może to tak będzie trwało i trwało i...
Po pierwsze wspomniał pan o drużynie Piotra Zajączkowskiego, który utrzymał się w ostatniej kolejce, więc ten poziom sportowy nie wzrósł.
Ale ile miał punktów?
Nie wiemy, ile będzie miał sobie punktów na koniec obecnego sezonu. Wspomniał pan o kosztach stadionów, które ponoszą kluby w pierwszej lidze, tak teraz. Wspomniał pan o Arce Gdynia, chciałbym przypomnieć, że w Gdyni jest nowy stadion wybudowany kilka lat temu. Wspominał pan o Rakowie Częstochowa, który płacił w Bełchatowie, owszem, tylko no, wynajmował w obcym mieście, Raków nie miał swojego stadionu. No i też jest to obiekt spełniający warunki ekstraklasy, mimo wszystko. Więc odnoszenie kosztów w porównaniu do 40-letniego trupa, na który nikt nie chce przychodzić, jest trochę nie na miejscu. Dziękuję.
Znaczy wie pan, ja uważam, że kibice przychodzą po to, żeby oglądać zwycięstwa i walczącą drużynę. I czy stadion będzie 40-letni, czy roczny, to jeżeli zespół nie będzie grał, to kibice i tak nie przyjdą, bo dzisiaj mamy taki przykład w Ekstraklasie, na pięknych stadionach. Ile przychodzi na Śląsk Wrocław kibiców?
A czy zauważał pan wzrost frekwencji na nowych stadionach po wybudowaniu ich?
Tak, pierwszy rok, zgadza się. Tylko że po pierwszym roku ta frekwencja, jeżeli nie było wyniku, niestety spadała, tak? Frekwencja jest w Łodzi na Widzewie, zgadzam się, jest niezła frekwencja w Gdyni, ale sprawdźmy inną frekwencję na innych stadionach. Tam, gdzie nie ma wyniku, nawet w Białymstoku, gdzie stadion był pełny, ile dzisiaj przychodzi kibiców? Tam, gdzie nie ma wyniku, nie będzie gry. I jeszcze raz powtórzę, jestem trenerem z wieloletnim doświadczeniem i wiem, że wszystko robią ludzie. Nie robią boiska i nie robią pieniądze. I jeżeli ktoś mi udowodni, że dzisiejszy zespół Stomilu na nowym stadionie zagra lepiej, a gra na nowych stadionach w Polsce, to czemu nie gra tam lepiej?
W swojej narracji przed chwilą pan wspomniał, że dzięki infrastrukturze młodzież odnosi sukcesy.
Dobrze, ale przepraszam bardzo, bo umówmy się.
Także teraz pan mówi, że infrastruktura nie ma znaczenia.
Nie ma znaczenia dla wyniku sportowego dzisiaj.
Chyba
Ja tylko powiedziałem, że powinniśmy rozmawiać o poziomie sportowym i od tego zacząć, bo obietnice były takie, że w 3 lata Stomil będzie pukał do bram Ekstraklasy, a dzisiaj puka do drugiej ligi. I jak gdyby to nie jest przedmiotem żadnej dyskusji. Ja powiedziałem, ja nie mówię tego jako urzędnik, mówię to jako kibic zespołu. I też chciałbym się tego dowiedzieć, bo my ze swojej strony jako OSI robimy wszystko, żeby zespół miał jak najlepsze warunki do treningu. I myślę, że zespół na pewno to potwierdzi, potwierdzą zawodnicy i trener.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan